Misja Przyszłość. Na podcast zaprasza Veolia. Veolia. Odnawiamy zasoby świata. Przy mikrofonie Anna Stachowska. Dzisiaj, proszę Państwa, porozmawiamy o biometrii. Eksperci od najnowszych technologii wieszczą, że właśnie biometria to absolutna przyszłość, wydłużające się hasła, kody wysyłane przez i na telefony komórkowe i tokeny zastępowane są indywidualnymi danymi organicznymi, inteligentne sieci ciepłownicze też tutaj się pojawiają, no i na podstawie układu linii papilarnych czy tęczówki oka już teraz można ustalić naszą tożsamość. Jakie szanse wiążą się z biometrią? Czy korzystanie z biometrii w telefonie na przykład jest bezpieczne? Miasta przyszłości, czym te systemy elektroniczne patrzą na nas dziś, jak to się zmieni w przyszłości? O to zapytam naszego eksperta, a jest nim dzisiaj Andrzej Cieślak, ekspert do spraw cyberbezpieczeństwa i komunikacji przemysłowej, właściciel i prezes zarządu polskiego producenta rozwiązań cyberbezpieczeństwa firmy Dynacon. Dzień dobry, panie Andrzeju.
Dzień dobry, pani redaktor, witam serdecznie.
No właśnie, na wstępie naszej rozmowy może wyjaśnijmy naszym słuchaczom, czym jest ta biometria, na czym dokładnie polega, bo podobno już ta technologia jest od 20 lat, a my nawet nie wiemy, że ją mamy.
Tak, zgadza się. Przede wszystkim biometria. Musimy tutaj rozwiać pewne wątpliwości. Biometria to nie jest skanowanie naszej tylko i wyłącznie twarzy, czy tęczówki oka, czy linii papilarnych. Jest to zwyczajna analiza obrazu, czyli urządzenia, którymi się dzisiaj posługujemy, mogą być telefony komórkowe czy inne rodzaje komputerów, zwyczajnie robią nam formę zdjęcia i to zdjęcie jest po prostu analizowane pod kątem cech szczególnych. Kiedy zrobimy sobie zdjęcie twarzy, jak wiemy doskonale, każda twarz czymś się różni, jest unikalna, jest indywidualna i na tej podstawie tych cech właśnie szczególnych system, czyli aplikacja, program może rozróżnić przysłowiowego Kowalskiego od przysłowiowej Kowalskiej. Więc to jest tak naprawdę analiza obrazu.
Mhm. Dzisiaj ta biometria jest wykorzystywana przede wszystkim chyba w bankowości, prawda? I technologiach mobilnych, też w energetyce. Już też pomału wkracza do świata motoryzacji, internetu, urządzeń. Powiedzmy, jakie w ogóle szanse są związane z tą dziedziną?
Szanse są przeogromne, tak naprawdę jest to przyszłość. Będziemy, zgodnie ze wstępem, pani redaktor była uprzejma powiedzieć, bardzo mocno denerwujemy się na ilość kodów do zapamiętania, ilość pinów do karty, ilość haseł, które są na nas wymuszane. Standardowa osoba korzystająca z elektroniki ma na tyle dużo innych rzeczy do pamiętania, że chciałaby po prostu o tym zapomnieć. Stąd też było tu wymienione automotive, czyli tak naprawdę samochody, którymi się poruszamy. Tutaj myślę, że pragnę zdementować jedną rzecz. 20 lat temu też już mieliśmy wstęp do biometrii w poszczególnych samochodach. Samochody klasy premium już identyfikowały pasażerów, chociażby na podstawie indywidualnej wagi kierowcy, chociażby na podstawie głosu.
To też jest pewnego rodzaju system, który można zatrudnić do tego, żeby identyfikował osoby, więc faktycznie tutaj wypadałoby uzupełnić, że nie tylko jest to skanowanie, analiza obrazu, jest to de facto analiza danych, próbki danych i wyłowienie tam cech szczególnych. Myślę, że to jest przyszłość. Systemy już dzisiaj nas identyfikują, chociażby w Chinach czy w Japonii identyfikują masowo. Instalujemy tego typu systemy, aby nawet przy przepływie dużej ilości ludzi system był w stanie wychwycić, kto faktycznie przeszedł przez dany punkt, bramkę, wejście. Myślę, że to jest przyszłość.
To się już dzieje, ale teraz ostatnio słyszałam i czytałam na ten temat, że właśnie już chyba w Chinach robi się coś takiego, że te wszystkie algorytmy w jedno miejsce się zbiera i mogą na podstawie różnych danych stwierdzić, kto nie płaci, kto płaci i potem jesteśmy w jakichś takich strefach i tak to będzie w przyszłości wyglądać, że będziemy gdzieś tam, <laughs> może nie chciałabym użyć tego słowa, tak bardzo weryfikowani.
Panie rektor, no chciałoby się powiedzieć permanentna inwigilacja. Tak, jest to druga strona medalu. Jeżeli bazy danych, które są nazywane profilami osobowymi, są gromadzone, są budowane, oczywiście nie tylko w Chinach, to się dzieje na całym świecie, sami oddajemy te dane poszczególnym systemom i ich właścicielom, pozwalają na późniejszą identyfikację naszych potrzeb, przyszłych potrzeb, obecnych potrzeb, dokładnie gdzie się znajdujemy, czy poszliśmy na zakupy, czy akurat chcemy wejść do sklepu, czy to faktycznie ten, jak powiedziałem, przysłowiowy Kowalski wchodzi po buty, czy wchodzi po torebkę, czy wchodzi po coś innego i czy na pewno to on. Daleko idące już skojarzenia tej inwigilacji i weryfikacji, czy zapłaciliśmy, czy mamy aktywne ubezpieczenie, czy mamy problemy społeczne, bo zaczynamy już tutaj rozważać aspekty etyczne. I tu jest właśnie granica, którą powinniśmy, myślę, bardzo delikatnie traktować, nie wchodząc, starając się w miarę możliwości, nie wchodząc w tą naszą sferę prywatności, aczkolwiek tak, to jest to druga strona medalu, której powinniśmy się troszeczkę obawiać. Utrata własnej tożsamości, utrata własnego wizerunku, utrata własnej prywatności.
Dlaczego te techniki biometryczne są takie obecnie jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się działów teleinformatyki? Bo jak się okazuje, są w różnych dziedzinach nam bardzo potrzebne i też zastępują często wiele, wiele, wiele osób.
Odpowiedź jest prosta, proszę Państwa, jesteśmy leniwi, jako ludzie jesteśmy leniwi. Łatwiej spojrzeć w oko kamery, łatwiej dotknąć palcem jakiegoś ekraniku, który szczyta linie papilarne, niż pamiętać hasło, wklepywać je na wirtualnej klawiaturze czy na zwykłej klawiaturze. To zajmuje czas, musimy to pamiętać, nie chce nam się, jest to po prostu wygodniejsze życie. Stąd też taka dynamika rozwoju tychże rozwiązań, bo coraz więcej aplikacji, coraz więcej może tak producentów tworzących różnego rodzaju oprogramowanie, które nam są pomocne w życiu do jakichś tam czynności, nie tylko bankowych, zauważają, że są bardziej popularne te aplikacje, szybciej, lepiej, w większej ilości ludzie je kupują, płacąc jakieś tam pieniążki, kiedy zintegrowane są z usługami biometrii. Stąd też popularność akurat tej technologii.
A jakie są te najpopularniejsze techniki biometryczne? Bo myślę, że się spotykamy z nimi na co dzień gdzieś tam, ale w ogóle nie zdajemy sobie sprawy, że to już jest biometria.
Oczywistą rzeczą jest oczywiście skanowanie twarzy. Jest to najbardziej powszechne, jest możliwość skanowania z większej odległości, stąd też jest najbardziej popularna technika. Mniej popularną techniką jest skanowanie odbicia z siatkówki oka, gdyż trzeba się zbliżyć do czytnika, nie jest to przyjemne, można to łatwo dosyć sfałszować, więc od tego się powolutku odchodzi. Linie papilarne są w zasadzie na drugim miejscu, gdzie dotykamy wszelkiego rodzaju powierzchni, więc tutaj też dotknięcie ekranu czy specjalnego miejsca stawia tą technikę na pozycji drugiej. Aczkolwiek nie zapominajmy o jednej rzeczy. Nasz głos jest bardzo charakterystyczny. Jest to również kontrola tych cech znaczących, cech indywidualnych, jest to również biometria. Ale, szanowni państwo, zapominamy jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Nasze zachowanie, sposób chodzenia, sposób poruszania się, typowe odruchy, które wykonujemy rękami, głową, tułowiem, są bardzo unikalne. Są często bardziej unikalne niż nasze linie papilarne. Stąd też już coraz częściej i to na skalę masową używane są tego typu techniki w rozpoznawaniu zachowań tłumu aż do poziomu pojedynczej jednostki, pojedynczej osoby. Jak ona się zachowuje, jakie ma ewentualne zamiary, do tego później jest biometria i te dane, które się zbiera, wykorzystywane. Więc to są jedne z najpopularniejszych technik biometrycznych.
Mówi pan też o tej biometrii behawioralnej, bo to są takie jakieś najnowsze dane właśnie według ekspertów amerykańskiej firmy analitycznej Gartner. Do, proszę państwa, przyszłego roku wszelkie dotychczasowe formy weryfikacji tożsamości zostaną właśnie zastąpione przez biometrię behawioralną, czyli taką, która analizuje nasze codzienne zachowania i przyzwyczajenia. Czyli rozumiem, że to jest to, o czym pan tutaj wspomniał właśnie.
Dokładnie tak, dokładnie tak. No oczywiście Gartner bazuje na danych z terenów podległych USA. W Polsce wygląda to oczywiście troszeczkę inaczej. Nie jesteśmy aż tak bardzo zaawansowani jak tamte tereny, tamte firmy. Niemniej jednak tak wkrada się to również pod nasze strzechy i zaczynamy dostrzegać korzyści wynikające z perfekcyjnej analizy przede wszystkim osoby z większej odległości, gdzie nie widzimy twarzy, nie usłyszymy głosu, nikt nie dotknie czytnika z odległości 200 metrów, a możemy rozpoznać, kto faktycznie porusza się w tej odległości.
Już mówiliśmy troszkę o wadach tego systemu, że musimy być bardziej, jakby to powiedzieć, ostrożniejsi, prawda, i też te sprawy etyczne mieć na uwadze, ale wymieńmy te takie niewątpliwe zalety tej technologii, czyli biometrii. Bo już wiemy, że na przykład na lotnisku Chopina w Warszawie, tak, tam jest już stosowana biometria od wielu, wielu lat, bo tam są biometryczne paszporty, bramki elektroniczne, tak, które pozwalają na szybszą, bardzo wygodną odprawę paszportową. No właśnie, jeszcze są też inteligentne sieci ciepłownicze, one też to wykorzystują.
Pani redaktor, oczywiście tak, już pani wspomniała o dwóch aspektach, przede wszystkim szybkość obsługi.
Nie chcemy czekać w kolejkach, stąd też jest to bardzo wyraźna przewaga tej technologii nad standardową analizą tego, czy to jest ta osoba, czy inna. Inteligentne sieci ciepłownicze. Tutaj mówimy raczej o systemach zarządzania zdalnego, identyfikacji osób, które mają prawo, czyli powiązania biometrii z uprawnieniami. To może sterować danym węzłem ciepłowniczym, czy może wydać dane polecenia, czy też nie. Czyli tak naprawdę ta sama technika, ale zastosowana z innym oprogramowaniem dodatkowym, daje nam potężne możliwości automatycznego przełączania się na uprawnienia, w zależności od tego, jaki operator siada przy komputerze, przy konsoli i wydaje polecenia. Nie musimy wtedy pamiętać o czymś takim jak wylogowanie się, co jest utrapieniem większości użytkowników, bo o tym po prostu nie pamiętamy. Odchodząc od komputera, kamera oczywiście rejestruje, że pojawił się ktoś inny albo nikogo nie ma przy konsoli i wtedy dokonuje zablokowania tej konsoli, czyli zwiększa też niejako poziom bezpieczeństwa dostępu do istotnych systemów, jakim są chociażby sieci ciepłownicze.
Czyli właściwie można zarządzać taką siecią ciepłowniczą nawet z domu, prawda? No bo to są takie rozwiązania nowe, inteligentne, tak, systemy zdalnego sterowania.
Tak, pani redaktor, no pandemia wymusiła oczywiście, jak to się mówi z angielska, home office. Jest to wymuszane często przez tą sytuację. Tak, staramy się jakoś zabezpieczyć oczywiście te aspekty sterowania istotnymi usługami, tak zwanymi usługami kluczowymi infrastruktury krytycznej kraju. Niemniej jednak jest to bardzo duże wyzwanie. Tutaj raczej byłbym ostrożny, aby zarządzać czymś takim faktycznie z domu. Robi się to oczywiście przez specjalistyczne systemy, tak aby zapewnić to bezpieczeństwo, więc tu stosuje się nie tylko techniki biometryczne, jeżeli już, ale wieloskładnikowe poziomy poświadczeń i odpowiedniej architektury. Tu myślę, że wkraczamy już w obszar, który jest poza zasięgiem standardowego użytkownika telefonu.
A ta wspomniana przez pana pandemia, ona też wymusiła różne rozwiązania, bardzo przyspieszyła rozwój w ogóle biometrii w Polsce, w ogóle na świecie?
Myślę, że tak. Dużo częściej korzystamy z aparatów mobilnych, czy to będzie pad, czy to będzie telefon. Dużo szybciej chcemy się przełączać pomiędzy aplikacjami, coraz więcej aplikacji korzysta z tej integracji z systemem biometrycznym, stąd jak najbardziej tak, jest to widoczny trend na rynkach światowych.
Podobno też biometria może być stosowana w celu otwierania i zamykania drzwi samochodu, a nawet też rozpoznawanie tęczówki w lusterku wstecznym. <laughs> Czy to rzeczywiście takie nas czekają czasy? Taka będzie nasza przyszłość?
Panie redaktor, oczywiście rozpoznawanie śladów siatkówki, wzoru siatkówki w lusterku wstecznym zależy od tylu czynników, że na razie troszeczkę między bajki to włóżmy. Środowisko, które jest pomiędzy samochodami, zanieczyszczenie szyby, zanieczyszczenie lustra, tego ekranu, od którego się odbija obraz. Standard analityki, jest masę czynników, które mogą zakłócić ten odczyt i wprowadzić niepoprawność identyfikacji. I wtedy oczywiście na podstawie tej identyfikacji jakiś system podejmuje decyzję. Więc pani redaktor, idąc w ten sukurs, jeżeli mamy technikę, która potrafi zidentyfikować osobę na dużym poziomie, w dużej dozie pewności, 90 kilka procent, 98, 99%, to w zależności od tego, z jaką aplikacją, z jakim programem, z jaką czynnością połączymy tą technikę, uzyskujemy potężne narzędzie. Czy to faktycznie otwieranie, zamykanie drzwi, czy wsiadanie do samochodu i automatyczne dostosowanie siedzeń, poziomu kierownicy, czy jeżeli wsiada ktoś o godzinie, załóżmy, nie wiem, 16, czyli standardowo załóżmy, że kończy pracę o tej porze, 16:05, wsiada Kowalski, automatycznie samochód programuje drogę do domu, no bo wiadomo, że to jest Kowalski i dom jest przy adresie XYZ. Więc tak, to są potężne narzędzia, ale w połączeniu z technikami biometrycznymi, bo sama technika biometryczna tego nie zapewni. Muszą tutaj działać dodatkowe oprogramowanie.
Mhm. No, myślę, że czekają nas takie miasta, które będą miały te wszystkie rozwiązania. To jak będą wyglądały te właśnie nasze miasta przyszłości, czyli co, będą monitorować jakość powietrza, tak? Będą szybko reagowały, będą nas też informowały przed jakimś tam ewentualnym zagrożeniem. Zresztą chyba to już się dzieje.
To już się dzieje, oczywiście, że tak. Też uczestniczyłem w projekcie w jednym z dużych miast Europy, w którym ponad 15 lat temu już instalowaliśmy systemy analizy sieci Wi-Fi, analizy obrazowe, kontrolę zachowań, czyli właśnie tą analitykę behawioralną. Celem pomocy członkowi tej społeczności, czy turyście, który przyjeżdża do tego miasta i chce w jakiś sposób sensowny przedostać się z punktu A do punktu B, podpowiedzieć, kiedy będzie autobus najbliższy, gdzie może spotkać coś interesującego, jeśli jestem turystą, w jaki sposób wybrać drogę do domu, jeżeli akurat ruch turystyczny jest większy w danym mieście. To są wszystkie techniki tak zwanego smart city, inteligentnego miasta, sprytnego miasta, które ma nam pomóc lepiej żyć. Oczywiście takie są założenia. Pytanie, czy faktycznie my z naszego pokolenia doczekamy takich inteligentnych miast? Myślę, że już doczekaliśmy, tylko jeszcze nie do końca obserwujemy je w takim natężeniu, które byśmy po prostu mocno odczuwali. Ale zwróćmy uwagę, chociażby, nie wiem, w Warszawie czy we Wrocławiu powstają informatory dynamiczne, które na podstawie natężenia ruchu, identyfikacji może nie osób, ale identyfikacji pojazdów, rodzaju pojazdów, próbują już kierować tym ruchem na odpowiednie odcinki dróg. Więc to już się dzieje.
Tak tutaj rozmawiamy o tych wszystkich korzyściach. Ja mam wrażenie, że czasami jak oglądamy filmy takie science fiction trochę, to jeszcze parę lat temu, no to one były naprawdę takie bardzo, jakby to powiedzieć, przyszłościowe, w sensie, no, że to była odległa perspektywa, ale teraz mam wrażenie, że niektóre z tych wszystkich tam pokazanych udogodnień, one są już realizowane w naszym dzisiejszym świecie. Bardzo to wszystko przyspieszyło. Naprawdę czeka nas takie życie w takiej, może nie kapsule, ale w jakimś takim trochę Matrixie.
W takim trochę może cyfrowym kokonie powinniśmy się czuć troszeczkę bezpieczniej, Oddając za to, tak jak powiedziałem w jednej z wypowiedzi, swoją tożsamość.
No właśnie tutaj jest ta kwestia bezpieczeństwa i też pieniędzy, bo jaką cenę za to zapłacimy?
Bardzo ważnym aspektem jest świadomy wybór programów, którym oddajemy naszą tożsamość, którym pozwalamy na łączenie czegoś, co jest nasze, kawałka naszego ciała, identyfikacji naszego ciała. Przykład, jeżeli korzystamy z bankowości elektronicznej, przeważnie te aplikacje są weryfikowane, są sprawdzane pod kątem bezpieczeństwa przez wiele zespołów, zarówno producentów telefonów komórkowych, systemów operacyjnych, które tam są instalowane, jak i samych aplikacji bankowych. Więc możemy tutaj zaufać, że nie powinno dojść do żadnych wycieków danych, aczkolwiek pamiętajmy o tym, nie ma systemów bezpiecznych. I z drugiej strony, idąc w kierunku tych udogodnień, tego tak zwanego pozytywnego lenistwa, że chcemy załatwić coś szybciej, łatwiej, wygodniej, zaczynamy podłączać kolejne aplikacje, które nam się wydają pożyteczne. Sterowanie domem, informowanie, nie wiem, psa przez naszą kamerę o tym, że za chwilę pan wróci do domu, sterowanie temperaturą w domu, tak, bo możemy podłączyć się do pompy ciepła czy do naszego grzejnika. Nagle się okazuje, że aplikacje, które ściągamy, mają podwójne zastosowanie. Z jednej strony tak, realizują swoje funkcje, za które często też płacimy albo zachęcają nam darmowymi dostępami do tych funkcji, a pod spodem wykradają tak naprawdę te odciski elektroniczne, odciski cyfrowe, za pomocą których mogą później źli ludzie dokonać czynności prawnych w naszym imieniu. I to jest niebezpieczne. Tu możemy faktycznie stracić pieniądze i nie tylko pieniądze.
Pan już wiele, wiele lat zajmuje się, prawda, cyberbezpieczeństwem, komunikacją przemysłową, też tymi rozwiązaniami cyberbezpieczeństwa. Co tak jest w tej dziedzinie takiego fascynującego, że pan się tyle lat tym zajmuje i myślę, że jest to pana gdzieś tam pasja.
Tak, jest to pasja, to już jest prawie 30 lat pracy zawodowej. Co jest w tym fascynującego, pani redaktor, jest to chęć zbudowania lepszego świata, chęć pomocy nie tylko ludziom, ale również całemu środowisku, w którym człowiek przebywa, w którym przebywają zwierzęta, fauna, flora. To jest chęć budowania czegoś, czego jeszcze nie ma, czegoś, czego jeszcze nikt nie wymyślił. Jest masę naprawdę wyzwań w dziedzinie, która jeszcze nie została opisana, jeszcze nie została wymyślona, opracowana do końca. To jest cały czas ziemia nierozpoznana. To jest fascynująca podróż.
Czyli rozumiem, że codziennie pana coś zaskakuje i codziennie są jakieś nowe, nowe informacje też ze świata.
Cały czas na bieżąco, nigdy nie ustaję w nauce. Zawsze wychodzę z założenia, że rozmawiając sam ze sobą rano w lustrze, goląc się, No niczego nowego bym się nie nauczył, więc idę w świat i uczę się od najlepszych.
Mhm. Czyli smartfony będą takim naszym rozszerzeniem nas jako użytkowników, zdolnym rozpoznać i przewidzieć nasze następne ruchy, będą rozumieć, kim jesteśmy, czego chcemy, kiedy chcemy, jak chcemy to zrobić i też będą wykonywały zadania. Tak pisali analitycy właśnie w tym raporcie Gartnera poświęconym przyszłości biometrii. No, będziemy to, proszę Państwa, na pewno wszystko bacznie obserwować. Jak tu pan Andrzej mówi, są też zagrożenia, o których myślę, że powinniśmy pamiętać i przede wszystkim zdawać sobie z nich sprawę, żeby też nie popełniać różnych błędów. Ale wszystko ma służyć właściwie naszemu dobru, żeby nam się żyło lepiej, szybciej, wygodniej, prawda?
Tak, zgadza się. Ale faktycznie pamiętajmy, tak jak pani redaktor powiedziała, szanowni państwo, pamiętajmy o ostrożnym, świadomym korzystaniu z najnowszych technologii. Nie wszystko, co jest najnowsze, nie wszystko, co jest darmowe, jest dobre, jest pożądane i służy naszej wygodzie i naszemu dobru. Więc uczmy się po prostu nawet na tym podstawowym poziomie. Zastanówmy się, jaki komunikat jest wyświetlany na ekranie, starajmy się go przeczytać. Jeśli nie rozumiemy, nie korzystajmy. To jest, myślę, całkiem niezła rada.
A coś pana ostatnio tak zaskoczyło, jeżeli chodzi o te rozwiązania biometryczne, tak w ogóle, jeżeli chodzi o, nie wiem, jakieś czytanie raportów, różnych publikacji naukowych w zakresie biometrii?
Wchodzimy w obszar, który stoi na granicy niejawności, ale to, co mogę powiedzieć, to jest połączenie pewnych technik wykorzystywanych w wojsku, to jest obrazowanie w ciężkich warunkach atmosferycznych, połączone z bardzo zaawansowaną analityką obrazu. Techniki te pozwalają na identyfikację osób w bardzo ciężkim terenie, nawet przebijając się przez warstwy dla oka ludzkiego nieosiągalne, nieprzenikalne. Jest to bardzo, bardzo pomocne chociażby w wyszukiwaniu ludzi gdzieś przy katastrofach naturalnych, czy przy wyszukiwaniu ludzi w lesie zagubionych. Tu są pozytywne tego typu aspekty. Inny rodzaj identyfikacji czy biometrii, oczywiście przy pełnej diagnostyce medycznej. Tutaj sprawdzenie tak naprawdę, zamontowanie w szpitalach chociażby systemów analityki, czy systemów diagnostyki, połączona z biometrią, czyli z identyfikacją konkretnej osoby, system może w tym momencie porównać kartę pacjenta automatycznie i od razu zakwalifikować tego pacjenta, który przychodzi do szpitala, przychodzi na SOR, czy wymaga od razu pilnej pomocy, czy faktycznie, przepraszam za to, co powiem, ale to jest realizm życia na SOR-ze, czy może chwilę poczekać. Bardzo często zdarza się tak, że osoba, która się nie skarży, nie narzeka, siedzi cichutko i czeka na swoją kolej, potrzebuje dużo szybciej tej pomocy niż ktoś, kto po prostu krzyczy przy sali do pielęgniarki: pomóżcie.
Mhm.
Więc to są aspekty, które faktycznie mogą zaskoczyć, ale myślę, że zaskoczyć pozytywnie w formule wykorzystania tej technologii.
Mhm.
No to będziemy w takim razie śledzić te wszystkie nowości, jeżeli chodzi właśnie o tę dziedzinę biometrii. Mam nadzieję, że Państwu dzisiaj nieco ten temat przybliżyliśmy. Jak się okazuje, no też wiele rzeczy nie możemy zdradzać, bo to są też informacje poufne, ale myślę, że już coś Państwo będą wiedzieli, a jeżeli będą zainteresowani, to na pewno mogą Państwo więcej też poczytać, prawda, w internecie można znaleźć mnóstwo artykułów, wywiadów też właśnie z ekspertami z dziedziny biometrii. A poleca Pan jakieś publikacje może dla słuchaczy, którzy byliby zainteresowani?
Polecam tak naprawdę zbiory uczelni. Tam są dosyć dobre opracowania, w szczególności opracowania doktorskie, opracowania magisterskie. W szczególności opracowania magisterskie jest to dobry zbiór danych, weryfikowany coraz częściej przez osoby merytorycznie poprawnie przygotowane do tego zadania. Więc to są dosyć dobre materiały. Czego bym za to unikał, jeśli mogę pani redaktor powiedzieć, na pewno czytania różnego rodzaju forów, blogów bez weryfikacji osoby, jej historii zawodowej czy naukowej, a która za nią stoi, bo to tylko prowadzi do dezinformacji. Więc to, co mogę polecić jeszcze raz, to są opracowania naukowe, to są zbiory uczelniane, to są biblioteki uczelni wyższych.
Dziękuję pięknie za rozmowę inspirującą o tym naszym świecie przyszłości, miastach przyszłości. Przypomnę, dzisiaj naszym gościem był Andrzej Cieślak, ekspert do spraw cyberbezpieczeństwa i komunikacji przemysłowej, właściciel i prezes zarządu polskiego producenta rozwiązań cyberbezpieczeństwa firmy Dynacon. Dziękuję panie Andrzeju raz jeszcze za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.
A rozmowę prowadziła Anna Stachowska. Do usłyszenia.